Proszę Państwa, przywitajmy gorąco uczestników drugiej edycji Międzynarodowych Mistrzostw Ekstraligi. Najlepsi z najlepszych, najlepsi zawodnicy z najlepszymi średnimi biegopunktowymi z najlepszej ligi świata. Zawodnicy już powoli podjeżdżają tutaj na miejsce startu. No i za chwilę, jak widzą Państwo, zawodnicy na motocyklach grupy motocyklowej Wolni Jeźdźcy.
Proszę Państwa, najlepsi zawodnicy z najlepszej ligi świata. Przypomnijmy, 15 najlepszych zawodników z najlepszymi średnimi biegopunktowymi. Oczywiście, jak już wspominałem, brakuje dzisiaj Jarosława Hampela, oczywiście brakuje także kontuzjowanego Piotra Protasiewicza, ale pozostali wszyscy najlepsi ekstraligowcy są dzisiaj w Lesznie. Proszę Państwa, zawodnicy już gotowi do rozpoczęcia prezentacji, a więc za chwilę rozpoczynamy oficjalną prezentację dzisiejszych zawodów. Rozpoczynamy, proszę Państwa, od zawodników dzisiaj rezerwowych od rezerwy toru. To są młodzi wychowankowie leszczyńskiego klubu i z numerem 18 16-latek wychowanek Fogo Unii Leszno.
Dominik Kubera.
Z numerem 17 rok starszy, także wychowanek Leszczyńskiej Unii, no i już można powiedzieć finalista indywidualnych mistrzostw Europy juniorów.
Bartosz Smektała.
Numer, proszę Państwa, 16, indywidualny mistrz świata z 2013 roku, lider aktualnego cyklu Grand Prix, najlepsza średnia biegopunktowa 2,522 po 10 rundach, zawodnik Betardu Sparty Wrocław.
Tai Woffinden.
Numer 15, trzykrotny mistrz świata, pseudonim Power, 2,356, średnia biegopunktowa, 38-letni Duńczyk.
Niki Pedersen.
Numer 14, zawodnik PGE Start Rzeszów, także trzykrotny mistrz świata, ale aktualny mistrz świata, 45-letni Amerykanin.
Greg Hancock.
Z numerem 13 wychowanek klubu z Wrocławia, 24-latek, drużynowy mistrz świata z 2013 roku, aktualny mistrz Polski.
Maciej Janowski.
Z numerem 12 aktualny indywidualny mistrz świata juniorów, średnia 2,132, ósma średnia ligowa, 21-latek, wychowanek Pogoni Leszno.
Piotr Pawlicki.
Numer 11, Duńczyk, 33-letni, trzykrotny drużynowy mistrz świata, brązowy medalista Mistrzostw Świata 2013 roku.
Niels Christian Iversen.
Numer 10, dzisiaj startujący z dziką kartą, zwycięzca ubiegłorocznej edycji Mistrzostw Ekstraligi, reprezentant Rosji, aktualny mistrz Europy z numerem 10.
Emil Sajfutdinow.
Z numerem 9, dzisiaj startujący miejsce kontuzjowanego Piotra Protasiewicza, Słoweniec urodzony w słoweńskiej Lublanie, 32-letni mistrz Europy z 2004 roku.
Matej Zagar.
Numer 8, kolejny duński żużlowiec, 26-letni reprezentujący barwy PGE Stali Rzeszów, drużynowy mistrz świata juniorów 2010 roku.
Peter Kildemand.
Wreszcie z numerem 7, 20-latek wychowanek Stali Gorzów.
Bartosz Zmarzlik.
Numer 6, tym razem zawodnik z Antypodów, tegoroczny mistrz Australii, a także stały uczestnik cyklu Grand Prix 2015, 30-letni
Jason Doyle.
Numer 5, zawodnik MR Garden GKM Grudziądz, 29-letni, dwukrotny drużynowy mistrz świata juniorów.
Krzysztof Buczkowski.
Z numerem 4 urodzony słowackiej Żarnowicy, 25-letni, indywidualny mistrz Europy z 2013 roku.
Martin Vaculik.
Z numerem 3 wychowanek Toruńskiego Klubu Sportowego, 20-latek, drużynowy mistrz świata juniorów z 2014 roku.
Paweł Przedpełski.
Z numerem 2 zawodnik Sparfa Lubas Zielona Góra, 39-letni, indywidualny mistrz Polski z 2004 roku, a także dwukrotny drużynowy mistrz świata.
Grzegorz Walasek.
I z numerem 1 dzisiaj reprezentujący barwy KS Toruń, 31-letni reprezentant Rosji, mistrz Europy z 2011 roku, popularny Grisza.
Grigori Łaguta.
Proszę Państwa, to wszyscy uczestnicy dzisiejszego finału Mistrzostw Ekstraligi. Przypominam, godzina 19, punktualnie start do pierwszego wyścigu.